Wróciliśmy znowu na osiedle. Temat deszczóweczki w studniach chłonnych. Materiału nawieźli. Robimy studzienki według zaprojektowania, przeprojektowania, uzgodnień. Yy, dramat się dzieje, dramat, bo nie, nie nadążam z życiem, a co dopiero z całymi robotami. Tam już jest narozkopywane, przekopane, wykopane odkopy, bo chłopaki z, od elewacji chcą wchodzić z rusztowaniem, już nam nanieśli nawet. Dlatego spieszymy się. Weź to jeszcze nagraj wszystko, jak się nie da. Nie ma czasu. Ogień butem. Robimy. Bardzo ciebie proszę.
Proszę.
Pięknie.
Wysłałem mu fotę.
Pięknie. Popuść se śruby jeszcze. No. Metry, metry. Przemetry. Lala. Kamień. Typu glina. Glina typu kamień. Yy, następna studnia. Nie mam czasu. Kanalizacji nie mam czasu skończyć, a deszczówkę już robimy. Bardzo dobrze. Lala. Jutro jeszcze prąd. Kopany. Jednocześnie deszczówka łamana. O, u, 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 u. Kacperek zamiata kostkę. Lala. Tniemy. Robimy studnie eleganckie. Takie sobie zażyczyli. Żeby tanio było, ale dobrze. Czyli dobrze, ale tanio. Czyli z wzniosłej, eleganckiej dziureczka, cyk puch na uszczelnieniu. Ponacinane Husqvarną. Jest sprzęt. Geowłóknina, kamień, sączy, działa, robimy robotę.
Ogień. No. W połowie już dołów chłonnych. Jedna dniówka butem. Bo jak tu popada, to jest koniec, tu się nie da wjechać wtedy. Fajnie obeschło, więc działamy. Rura, trójnik, rura, studzienka chłonna. Tak sobie zażyczyli, tak robimy. Ej. Autostrada do niebios. Materiał przyjechał. Udało się. Szybko złączę. Nowe. Czekną nam jeszcze te yy, cybanty. Musimy je podmienić. No, ale jest nowy nabytek. Tam to się rozleciało całkowicie. Lala. Nie, jutro prąd. Tu. Wszystko. Przekopy, wykopy, rozkopy, zakopy. Bardzo. Mufą ją obróć.
Co mam robić?
Mufą do siebie.
Co mufą k***a dla siebie? Jaką mufą?
No mufą do siebie.
Którą mufą? Chyba k***a to zdrowo. Bo nagrywam film, będzie debila ze mnie robił.
<laughs>
Na to fazowane było.
Nie w tą stronę.
Tak?
E? Kamień! Typu ziemia.
Dekiel, czekaj, że nie słuchaj, że go. Się nie chce mu nic.
Naturalne drzewa. Tak jak w kominku.
Klimaty wiejskie. Kopiemy prąd. Materiał przyjechał. Dwa kilometry kabli. Lala. Wezmę się za robotę. A ja sobie wsiadłem do koparki. Bo zimno, mróz. Ale będzie nawlekanie kabli. Uuu. Nie wysiadam stąd? Wali mnie to? Nie no, wysiądę. Znając życie, wysiądę. Na razie się grzeje.
Czy pasa dać?
Tego.
Na to by dali. O, albo to.
Brygada kablociągu. Jak to było?
Wypiekają chleb piekarze, wyrabiają stal hutnicy.
A my ciągniemy druty. Tyle pamiętam. <laughs> Kto te aroty wymyślił? <laughs> Bardzo! Ale weźmiecie się za robotę.
E, cześć.
Coś co zrobił w nogę?
Nic.
Jak pan zarabia na życie? Ciągnę druta. <laughs>
Znajdzie jakiś ten druta.
Co?
No.
Pójdzie, przecież patrz, chłopie. Nie tą stroną, bo za gruba.
No.
Trzeba zakręcić. Zakręcić trzeba tego.
Idzie po druta jakiego znajdzie.
Zakręcić trzeba. Mm. Siłowni. Weź się za robotę. Już pole grzeje wozidło. Powoli! Bo się tu Meksyk zrobi. Czekaj, coś, coś trzeba przerobić fabrykę, bo coś tu się dzieje nie tak.
Kają chleb piekarze,
Wyrabiają stal hutnicy.
krawcy, gacie, szewcy, buty, a my ciągniem druty. Hej, chwyćmy kabla w dłonie, hej, ciągmy razem w kupie, bo jak zabraknie prądu, ludzkość będzie w dupie. Raz pod wodą, raz pod ziemią.
Raz na górze, raz w dolinie.
Ciągnij, bracie, ciągnij kabla, po nim prąd popłynie. Hej, chwyćmy kabla w dłonie, hej, ciągmy razem w kupie, hej, ciągmy ile siły, resztę miejmy w dupie.
Mocniej.
Daj radę. O!
Hop!
Co ty robisz? <laughs> Konstrukcję Archimedesa. Albo, co to za konstrukcja?
Taka sama jak ta, tylko...
Tylko tańsza wersja, ale ci się tam miotła złamie.
Nie złamiesz.
Nie.
A na tym było większe.
Nie przeklinaj, bo będzie na filmie.
Gdzie?
Na filmie będzie.
Nagrywasz to?
No.
No to chyba musisz przyjść jeszcze raz.
Okrzyk wojny. Jeszcze dzwonią telefony.
Jeszcze na mnie powiesz, co?
<laughs> Pytałem się, czy znasz ten dźwięk filmu.
A nagrałeś, że ty to zrobiłeś?
No właśnie.
Nie.
Wszystko na mnie pójdzie, tak?
No tak.
A to jest właśnie ta magia internetu.
Miau. Za krótkie dają te piloty. Jesteśmy w połowie. Jeszcze dwanaście. Rozumiesz to, debilu?
Weź się robotę.
Jeszcze dwanaście sztuk.
No to co? Co to jest?
Do dwunastej w nocy skończymy.
E? Lekko. Z zasypaniem, zagęszczeniem.
Nie no, to to już na jutro zostawimy.
E?
No dobra, to do rana zrobimy.
No. A teraz zapalę, zaraz będę to zagęszczał.
Co? Kable będziesz ciągnął.
Kable.
Zapamiętałeś?
No.
Musisz piątkę przerobić na sześć dół.
A co?
Na sześć dół. Bo taki zrobił zapas, że na szóstkę wystarczyło. Żebyś nie zapomniał.
Już zapomniałem.
<laughs> Ja też, dlatego ci powiedziałem. Bo już się dzieje, myślenice się włączają.
Czyli teraz robimy piątkę. Czyli teraz musimy robić piątkę.
Nie wiem, coś tam o czegarotach gadał, ale nie wiem co.
No. To robię trzeci teraz.
Wali mnie to.
O! Nowy dzień.
Makaron spaghetti pomóc ci? Ułożyć te kable?
Tak, ułożymy te kable.
Co to tak wypuściłeś tu?
Co? Lampa?
Tyle?
Dużo, co?
To będzie duża lampa.
Znaczy, dużo kabli.
No tak. Bo to będzie całe oświetlenie placu.
Tak.
Boiska. Pospiesz się, elektryk. Piosek jedzie.
No już deszczówka to już nawet jest poza programem ta deszczówka, poza filmem, bo to nie ma sensu, nie, nie dam rady tego wszystkiego nagrać. Tam studnia chłodna tego, no. Deszczówki było dość. A, pograb se, bo mi się już nie chce. O, sorry. <laughs> Sorry. Sorry. To było przypadkiem. Nieintencjonalnie. <laughs> Nieintencjonalnie to było. Teletechniki, tak samo światłowody kładzie, nie będę jej nagrywał. Sprzątamy, zasypujemy. Ale to już tyle razy było, że nie ma sensu nagrywać. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jesteś zadowolony, elektryk? Pracy?
Jestem, e, jestem bardzo zadowolony. Poszło to
W miarę, w miarę poszło.
w miarę okej, nie oszukujmy się, bez pomocy się nie obyło.
W miarę okej. No.
Aczkolwiek myślę, że każdy jest zadowolony.
Dokładnie, ilość kabli nas przerosła.
Ilość kabli dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć tak w sumie.
dwadzieścia plus y, te jeszcze rzutki.
dwadzieścia pięć i jeszcze dwadzieścia cztery do światłowodów mikrorurki.
No.
Także cudnie.
Lala. Nara. Nara.
Jak lubicie, zapal się.
Jadę.